Siema, witajcie serdecznie, z tej strony TemoPolska. Dzisiaj gramy właśnie, dzisiaj chcę wam przedstawić mój nowy kanał na YouTubie. Znaczy nie nowy, to jest pierwszy kanał na YouTubie, który zrobiłem. I tam będą takie gry jak Minecraft. I jeszcze inne zobaczę, to tam wam znać. No więc tak, na razie to jest Minecraft, gra Minecraft. I będę grał też, no, bardzo dużo odcinków z Minecrafta. Więc to będzie taki, no, to taki kanał dla Minecraft i dla innych grów. To jest kanał dla grów tylko. Więc to jest taki odcinek tylko wam mówiący, że ja będę nagrywał tu gry takie jak może Need for Speed, Minecraft. Będę jeszcze nagrywał, jeszcze będę nagrywał może, nie wiem, Battlefielda. Zobaczę, czy Battlefield będę umiał Battlefielda nagrać, czy nie, więc to na ten odcineczek dzisiaj to jest już koniec, ponieważ ja ino chciałem wam dzisiaj powiedzieć, co ja będę nagrywał na tych filmikach, co ja będę na tych filmikach nagrywał i w ogóle co ja będę na moim kanale nagrywał, więc to jest ostatni czas pożegnania, więc ja się z wami żegnam. Cześć, do zobaczenia.